Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam was w odcinku, w którym zajmę się złożeniem tego Commencala. Jest to już drugi film, kto nie widział pierwszego, to serdecznie zapraszam. Od ostatniego odcinka doszło kilka rzeczy, a mianowicie sztyca, manetka i tutaj to nie doszło, to akurat na serwisie miałem, jest to po prostu do założenia manetki na kierownicę. Manetka jest to SRAM GX, czyli ta sama grupa, która jest zamontowana w przypadku przerzutki oraz kasety. A sztyca, jaką tutaj założymy, jest to One Up Components, jest to coś tam, coś tam V2 i jest to ponoć najlepsza sztyca na rynku, jeżeli chodzi o długość sztycy, która wchodzi do ramy, do długości sztycy, która wychodzi z tej rurki wewnętrznej, w sensie ta zewnętrzna z wewnętrznej. Nieistotne, w każdym bądź razie jest to ponoć coś fajnego. Ale nie będziemy zaczynali od tego, zaczniemy sobie od założenia tarcz hamulcowych i od ustawienia zacisków. Tak więc mamy tutaj trzy tarcze hamulcowe z technologią IceTech. Dwie z nich to 203, no i właśnie 203 będę zakładał do przodu, ale najpierw sobie sprawdzę, która z nich jest grubsza, aby założyć tą lepszą. Ta ma 1,6 mm, a ta ma 1,7 mm, czyli założę tą. Tarcza z tyłu ma również 1,8 mm, co ciekawe, widać, że jest tutaj troszeczkę przepalona, ale myślę, że ją założę, bo jest po prostu w lepszym stanie, jeżeli chodzi o grubość. Tak więc tarcza z tyłu już dokręcona, ale zanim włożymy koła do ramy, to zdejmę jeszcze kasetę, aby ją umyć, bo tak jak widać, no jest tutaj drobny syf. Tak sobie pomyślałem, że w sumie poza kasetą włożę tutaj również łańcuch, chociaż on tak de facto nie jest wcale w najgorszym stanie, jeżeli chodzi o te blaszki zewnętrzne, ale te wewnętrzne są usyfione, więc myślę, że taka kąpiel mu dobrze zrobi. I tak przy okazji doleję tutaj troszeczkę tego magicznego płynu, bo już się kończy. Efektem ubocznym tego, że to tak całe umyję, będzie to, że ta kaseta będzie momentami bardziej srebrna, bo teraz te srebro zalepiało ten cały syf, ale wydaje mi się, że lepiej jest mieć czystą kasetę niż kasetę czarną. Taki się... Nie żebym kogoś dyskryminował, ale wolę czyste kasety. Kurwa, to wypadło jeszcze gorzej. Nieistotne, kończymy ten element. Polecam ten sposób do suszenia kaset i generalnie wszystkiego. Zawsze działa, wszystko wydmuchuje, nie pojawia się rdza i tak dalej. I przy okazji jest czysto i nie trzeba brudzić szmat. Łańcuch oraz kaseta już wyczyszczone niestety, ale kaseta jest na tyle usyfiona, że miejscami coś tam brudu zostało, ale jest na pewno lepiej niż było. Co do łańcucha, wygląda, myślę, że bardzo dobrze, zresztą zobaczcie sami. I w końcu przyszedł czas na włożenie kół i zobaczenie, jak ten rower jako tako będzie wyglądał. Aha, z tym, że tutaj będzie wymagany adapter, ponieważ amortyzator jest na 180 skoku, a tarcza jest 203. Udało mi się znaleźć adapter, więc dobrze, liczę na to, że z tyłu nie trzeba będzie adaptera, chociaż wydaje mi się, że w tego typu ramach już jest teraz wszędzie 180 mm z tyłu, więc raczej na chillku. Przednie koło założone, jak widać, kręci się rewelacyjnie, nie wydaje żadnych dźwięków. No i powiem wam, że jestem zdziwiony, ponieważ chcę włożyć te koło z tarczą 180 i się okazuje, że rama jest pod 160, więc Muszę iść po kolejny adapter. Ciekawi mnie, dlaczego w tego typu ramach, które są do enduro czy tam super enduro, ktokolwiek miałby wkładać tarczę 160.
Sprawdź nasz nakład na kontaktach, lecisz na vipach, jesteś mokra jak Bonaqua, w klipach błyszczy twoja pomadka, gdy w weekend witam publikę, słyszysz aplauz. Kiedy w klubie wyższy.
Będę musiał zmienić pancerz z przerzutki na dłuższy, ponieważ chcę te kabelki ładnie połączyć razem, a tutaj ewidentnie zabraknie jakichś 4-5 cm, więc znowuż biorę mój magiczny zestawik do przeciągania i biorę się do roboty. Generalnie minusem tego zestawu jest to, że ta część, którą się wkręca do przewodu, jest mocowana do tej zielonej linki na magnesik i to czasami jak się mocniej pociągnie wypada i za każdym razem to trzeba sklejać. Aby zmienić pancerz niestety trzeba zdjąć koło, aby zdjąć osłonę, więc trochę zrobiłem to w złej kolejności, no trudno. Mowa o tej magicznej osłonie, o. No i powiem wam, że źle to skleiłem, to pierwsza sprawa, a druga sprawa, patrzcie, w jakim złym stanie był ten pancerz, że ciągnąc jakby wyszła ta mniejsza teflonowa rureczka. Aby mieć jakiś taki, nazwijmy to, bufor bezpieczeństwa na ewentualnie docinanie i tak dalej, utnę powiedzmy z 25 cm więcej. Myślę, że tyle w zupełności wystarczy. Pojawił się problem, bo już tak od kilku minut próbuję założyć tą plastikową osłonę tutaj na jej miejsce, w sensie tutaj. No i się nie da. I tak pomyślałem, że w sumie mogę odkręcić tą jedną śrubę, zdemontować przerzutkę. W sumie cały hak będę musiał zdemontować. No i uznałem, że jest to bardziej opłacalne niż stanie przez nie wiadomo ile minut i naginanie tego plastiku. Jestem coraz bliżej skończenia tego roweru i szczerze wam powiem, że z minuty na minuty podoba mi się on coraz bardziej. Właściciel mówił, że ten łańcuch jest w dobrym stanie, ale to rzecz jasna zaraz sprawdzę, żeby na przykład nie założyć tutaj wytartego łańcucha. Już wiem, jaki jest minus tego stojaka mniejszego, a mianowicie platforma haczy o stojak. Ale nie chce mi się, wiecie, iść po tamtym, wyciągać, bo po drodze tam leży jeszcze śmietnik i masa innych rzeczy, które wyniosłem po to, aby tutaj było więcej miejsca do nagrania, więc chyba zdemontuję platformę, tak będzie prościej. Z czego widzę, napęd działa fajnie, płynnie i tak dalej, wydaje troszeczkę dźwięki, ale to z bardzo prostego powodu. Łańcuch jest nienasmarowany, ze smarowaniem się jeszcze wstrzymam i zrobię to dopiero, kiedy właściciel przyjedzie po ten rower, bo nie wiem, czy mam mu smarować smarem na warunki suche, mokre, po prostu muszę się dopytać, w jakich warunkach planuję jeździć. No i czas na ostatnią rzecz, czyli sztycę. Jeszcze nigdy jej na oczy nie widziałem, z opinii wiem, że jest mega fajna. Jeżeli chodzi o części zamienne, to też do niej da się dostać dosłownie wszystko. I tak jak mówiłem, ma najlepszy stosunek długości skoku do tego, co nam wchodzi w ramę. Coś tam jeszcze w opakowaniu lata, zobaczmy, co to jest. Tak więc mamy baryłkę na linkę, mamy zamienne ślizgi oraz mamy smar do tej sztycy. Mega, mega fajna opcja.
Szybko działa. Z czego widzę, też jest syto nasmarowana tutaj, bo po pierwszym odsłonięciu tutaj jest sporo smaru. Tak w sumie to jest chyba moment, w którym powinienem zdjąć ten rower i postawić go na ziemię, no bo w chwili obecnej trzyma się za sztycę. Pierwsza sprawa jest taka, czy ten pancerz tutaj w ogóle jest w odpowiednim miejscu. Jak na razie go nie widać. Dobra, po chwili zabawy wyszedł. Zapomniałem, że muszę jeszcze ogarnąć manetkę, więc idę na zaplecze jej poszukać. Znalazłem taką elegancką z Shimano, z czego widzę jest nowa, oraz dwie używane z Kinshocka, jedna klikana od góry, druga klikana w bok. I tam leży jeszcze jakaś jedna manetka, w sumie mogę wam ją pokazać. Ale wydaje mi się, że najlepsza opcja z tych wszystkich to będzie te Shimano, jeżeli będzie kompatybilne z tymi hamulcami. Jak nie, no to niestety. Wygląda, jakby było kompatybilne, z tym, że muszę ogarnąć jakąś tą taką blaszkę. A niestety obawiam się, że tej końcóweczki nie będę miał. Chyba że pasuje to ze SRAMa, zaraz sprawdzę. No na pewno śruba nie pasuje, ale jeżeli by się okazało, że ta blaszka pasuje, to wtedy po prostu znajdę inną śrubę, która również pasuje. Ta blaszka tutaj pasuje, więc tylko dopasować śrubę. Niestety, ale nie mam śruby o tak gęstym gwincie. W teorii mógłbym tutaj wkręcić śrubę z innym skokiem gwintu, ale w praktyce no nie będę robił fuszerki. Tylko ta manetka z Shimano jest jedyną manetką, która mi będzie pasowała, jeżeli chodzi o to, że tutaj linka musi być zamontowana do manetki. No a wszystkie pozostałe manetki, jakie mam, są mocowane do tego łonego, zapomniałem nazwy. Niestety nie udało się ogarnąć śruby do tej manetki z Shimano, ale zaraz przyjdzie on, bohater na białym koniu albo w srebrnym BMW, raczej te drugie, i przywiezie mi taką maneteczkę z Bontragera, więc się mega cieszę, że udało to się ogarnąć. W oczekiwaniu na przyjazd Kuby
Zrób szpagat.
nie będę robił szpagatu, nie umiem.
To jest mostek.
Też nie umiem, kurde, trudno.
Salto.
Salto tym bardziej.
Stanie na rękach.
Po prostu sobie usiądę i sobie posiedzę chwilę. Se odpocznę. I tak będę siedział. Tak więc mam już manetkę, jest to manetka z Bontragera i w międzyczasie minęła jedna noc, bo w sumie potem jak Kuba przyjechał, to sobie po prostu pogadaliśmy i tak minął mi mój dzień pracy do końca. Tak więc biorę się za montaż, bo za niecałą godzinę będzie właściciel tego roweru. No i jak widać działa elegancko. Więc teraz czas na podokręcanie korby, suportu i tak dalej, bo tak jak mówiłem, zawsze sobie dokręcam już na ziemi po skończeniu roboty. Z bardzo prostego powodu, na stojaku nie mam aż tyle siły, albo stojak nie jest na tyle wytrzymały, znaczy może by wytrzymał, ale nie chcę ryzykować i zawsze takie mocniejsze dokręcenia robię sobie już na ziemi. A, i jeszcze najważniejsze, siodełko. Jakby to było 29, może bym to tak zostawił, ale 27,5 jednak ludzie wybierają siodełka. Z tym, że co do siodełka, mam ich kilka i w sumie nie wiem, jaki ten właściciel sobie wybierze, więc po prostu na niego poczekam. Teraz wstawię jakieś takie tymczasowe, aby porobić ładne ujęcia. No i co, w sumie koniec odcinka, tak więc zostawiam was z ujęciami bolida i do następnego razu, cześć!